Warto pracować nad tym, żeby nie robić wszystkiego samemu, ale jest to po prostu, potrzebujemy do tego trochę czasu.
Nawet jak się poznaliśmy, to nie było tak dawno.
Freestyle, powiem tak, freestyle jest mega fajny, on jest w procesie twórczym.
Ile mam płacić pani?
Nie, gdyby ten, no więc partnerami naszego podcastu są Grupa gastronomiczna Gram w gastro.
<laughs>
Dołącz do nas, aby tworzyć lepszą przyszłość gastronomii oraz
Biuro rachunkowe Royal Profit. Wpadnij, jeżeli nie wiesz, jak zaksięgować lot na Marsa. Januszy biznesu też przyjmujemy.
Hejka, hejka, wtorek, godzina 11, kawa z Promińskimi.
Z tej strony Patrycja.
I Dawid.
Witamy serdecznie. Dzisiaj powiemy sobie o błędach przedsiębiorców. Na podstawie naszych doświadczeń oczywiście.
Nie no, ich jest naprawdę masa, prawda? Ale wybraliśmy takie, które naszym skromnym zdaniem pomogą wam, bądź jak gdyby zwrócą uwagę, czy można coś robić lepiej?
Tak, mamy ich kilka.
Kilkadziesiąt. <laughs>
Wybranych z kilkuset.
1 500 100 900. Sprzedane.
Brak znajomości podatków.
Tak, uważam, że to jest bardzo duży błąd, ze względu na to, że często przedsiębiorcy, nie znając się na podatkach, chociaż nie uważam, że muszą się znać perfekcyjnie na nich, to powinni znać chociaż takie jakieś podstawy, czyli na czym polega VAT, na czym polegają, jakie są formy opodatkowania i tak dalej, bo
No ale to leży, tego nie ma w szkole, tak? No bo jak gdyby
tak, nie ma tego w szkole i często na przykład, no wiesz, to jest na takiej zasadzie, że dzwoni do mnie firma, która chce zmienić księgową, ja się pytam, jaką mają formę opodatkowania, a pan mi mówi, że jest na VAT-ie.
Kurwa! Dlaczego? No, jakieś pytanie jeszcze?
No to, ale to jest chyba najbardziej jak gdyby najczęstsza sytuacja.
Tylko to nie jest forma opodatkowania, to jest najczęstsze, tak, ale też w związku z tym najczęściej wychodzi ten brak znajomości podatków w tym, ponieważ ludzie patrzą pod takim kątem, że dla nich brutto to jest ich przychód, a jednak ten VAT trzeba oddać do urzędu. Wiadomo, pomniejszymy go sobie i tak dalej, jakby nie chcę tutaj wchodzić w szczegóły, ale no jednak powinniśmy liczyć na kwotach netto te nasze przychody.
Okej. Już jestem świadomy, VAT po prostu zwyczajnie nie jest nasz, tak?
Rząd nam zabiera i tak dalej. Wiadomo, że zabiera, to pomijamy, tak, ale
No ale to w gastro jest jak gdyby mamy chociażby tarczę, tak, na jedzeniu i na żywności, no jakkolwiek nazywając to, tak?
tak, gdzie jest zero, ty kupujesz z zerową stawką, a sprzedajesz z pełną.
Dokładnie. Pełną.
No czy tam obniżoną, no bo 8 to jest też obniżona, no nie?
Czyli jak gdyby...
Więc
No ale 8% i tak, jakby nie patrząc...
musisz oddać, bo nie jest to twoje, no.
Dokładnie tak, to nie jest ten. Sam zrobię najlepiej. W ogóle to jest totalne, jak gdyby bardzo, bardzo trudne dla właściciela. Ja to przerobiłem już dawno temu.
Za, powiedziałbym, osobę, jak byłem zdecydowanie młodszy, ale spotykam wielu przedsiębiorców, którzy muszą maczać palce w każdej decyzji w firmie. To jest po prostu istny dramat.
Mi jest ciężko oddać coś komuś do zrobienia. Mam z tyłu głowy takie coś, że na pewno ktoś źle zrobi, źle mi ułoży i tak dalej.
Zrobić lepiej.
I ja nawet jak nie zrobię tego perfekcyjnie, to wydaje mi się, że mam większą nad tym kontrolę i zrobię to lepiej. I na przykład ja dalej nad tym, wiesz.
A ja jestem właśnie w tym etapie, w którym najchętniej nie robiłbym nic, ponieważ <laughs> bym oddał wszystkim wszystko, bo chciałbym, żeby każdy w ogóle znał się na swojej przestrzeni jak najlepiej. I to jest w ogóle mistrzostwo świata dla mnie, że jestem w stanie oddać praktycznie 100% obowiązków, ale to też ma jak gdyby te bardzo pozytywne rzeczy, bo dzięki temu też oddaję proces twórczy.
Mistyfikacja interesuje, chemia, coś takiego, proszki, kurde, nie?
Tak.
I chociażby teraz jesteśmy w procesie twórczym tworzenia nowego lokalu, gdzie mnie tam obecnie po prostu zwyczajnie nie ma. No bo nie oszukujmy się, ja tam przyjeżdżam zobaczyć, zrobić fotkę, pięknie, piękna robota, chłopaki, kurde. Fajnie mieć tutaj jak gdyby czy wspólnika, który częściowo bierze odpowiedzialność, bo powoduje, że ty nie maczasz palców i dopiero w ramach jak gdyby przyszłości jesteś w stanie jak gdyby oddelegowywać zadania, nauczyć się tego i nawet czerpać z tego radość.
Mhm.
Ja czerpię z tego radość, że naprawdę u nas ekipa kurwa dowozi tematy.
Fucha się trafiła, to bierzemy. Co to za sztuka skręcić dwa kabelki? Bogdan, tu są trzy fazy. No to trzy kabelki, wielka mi różnica.
No tak, ale tak naprawdę w takim przypadku sam zrobię najlepiej jest jednak dobre na początek, ze względu na to, że jeżeli ty w niektórych rzeczach będziesz coś robił sam, to będziesz wiedział, czego oczekiwać od innych, bo też jakbyśmy zaczęli od tego, że od razu chcemy kogoś innego na dane miejsce, dane stanowisko, no to nie wiemy, czego oczekiwać z drugiej strony.
To jest super. No i tak i nie, tutaj jak gdyby nie w pełni się, jest to jak gdyby, załóżmy, no z perspektywy załóżmy barbershopu sytuacja wyglądała troszeczkę inaczej, ponieważ my mamy totalnie zero wiedzy, co nie?
Więc to jest według mnie dobra nauka. Oczywiście, zależy to całkowicie od formy też przedsiębiorstwa.
Więc jak gdyby, no. Kolejnym tematem w ogóle jest brak planów.
No jak saper raz się myli, nie? A jak się pomylisz, to popiół zostaje po tobie i nic więcej.
To jest totalna zmora jak gdyby wielu przedsiębiorców. Mnie to był dramat, jeżeli o to chodzi, co nie? Kiedyś ja prowadziłem firmę totalnie na czuja i znaczy ten freestyle, powiem tak, freestyle jest mega fajny, on jest w procesie twórczym.
Nawet jak się poznaliśmy, to nie było tak dawno.
Mega, mega przyjemny, tylko że później jak podliczamy, to okazuje się, że w ogóle brakuje pieniędzy na wszystko.
Jest nierentowny.
To nie? Gdyby to jest nierentowne, tu nie mamy pieniędzy, trzeba ucinać i tak dalej popełniamy te błędy, bo to chodzi o to, że założenia inwestorskie, załóżmy, jeżeli są na daną kwotę, to trzeba zawsze najlepiej tak bezpiecznie pomnożyć razy 2.
Tak.
Tak z perspektywy jak gdyby czasu, co widzę.
Mhm.
Powiem na przykładzie, na pewno każdy kojarzy w Koszalinie Green Pub, tak? I ja wchodząc do Greena 4 lata temu jakoś mniej więcej, wchodząc mówię, kurde, ale potencjał ma ten lokal.
Zapraszam na Morenkę.
Ja cię kręcę, pusty, w ogóle nikogo, zero, ja zrobię z tego lokal, który będzie jak gdyby pełny, tak? I to było robione totalnie właśnie na czuja, bez żadnych jak gdyby wyliczeń. Więc jasne, udało się i to jest słowo udało się, ponieważ nie było tych umiejętności, ale się udało. Nie ma słowa udało się, po prostu to jest naprawdę u nas obecnie zaplanowane.
No.
Typu otwarcie kolejnego lokalu, tak? I
Tak, dzięki czemu, co daje nam jakby właśnie też opcję przewidzenia naszych przychodów bądź kosztów, dzięki czemu będziemy mogli po prostu zmienić na przykład formę opodatkowania od nowego roku.
no ale możemy dopiero, no właśnie, dopiero no właśnie, więc tutaj
Tak, dopiero od nowego roku, ale wiadomo, że jeżeli mamy jakieś plany, to lepiej jest przyjść i omówić to, jak można zrobić to,
no jasne.
wiesz, czy można otworzyć na przykład inną firmę, czy założyć na to spółkę, czy po prostu te 3 miesiące poczekać do zmiany formy opodatkowania, bo te przychody dopiero będą wzrastały.
Przedsiębiorcy, wiem tylko tyle, że często dana osoba na początek nie wie, jaką chce wybrać, bo oczywiście nie ma wiedzy.
No tak.
Czyli gdyby, dlaczego ze szkoły tego nie wynieśliśmy? Nikt nie uczy nas jak gdyby w szkole, jak być przedsiębiorcą, jesteśmy uczeni, jak być pracownikiem. No bo tego uczy nas szkoła, tak?
Tak.
I tutaj oddaję tobie głos.
Dzięki. Jeżeli chodzi o wybór odpowiedniej formy prowadzenia działalności, dla mnie po prostu ważnym jest przyjście do księgowej bądź doradcy podatkowego, jakkolwiek, i porozmawianie na temat tego, co chcemy robić. Czyli jak będzie wyglądało nasze przedsiębiorstwo, czy będziemy mieli koszty, czy nie. I wtedy dobieramy, czy to będzie jednoosobowa działalność gospodarcza, czy jakieś spółki cywilne, których gdzieś tam ja jestem do nich bardzo tak, wiesz, o co chodzi? Że ani jakby zbytnio nie chcę ich prowadzić, ani tak jakoś nie polecam zakładać.
Co? Ale spółek cywilnych, tak?
Tak, no dla mnie to jest takie, no nie wiem, jakoś ja właśnie też nie.
Znaczy nie, no to ja już akurat, ja to w ogóle nie jestem fanem.
Czy tam no chcemy na przykład spółkę z o.o., tak?
Idziemy do zoo, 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 idziemy do zoo, zoo, zoo.
Tak? I tutaj, jeżeli chodzi o te formy prowadzenia działalności, różni się też to odnośnie składek do ZUS-u, odnośnie później też opcji wyboru podatku dochodowego, więc
No tak. No ale tutaj wiele osób jak gdyby do mnie na przykład pyta mnie prywatnie o to, że jak zrobić, żeby nie płacić ZUS-u, no to chociażby formą jest spółka z o.o., tak? Jasne, księgowość jest droższa.
tak, tylko że nie jednoosobowa, prawda? Bo często ludzie też chcą sami sobie założyć spółkę z o.o.
Nie, no jasne.
i nie zdają sobie sprawy z tego, że będą musieli płacić składkę zdrowotną przy jednoosobowym.
No dobra, ale to możemy po prostu te 10% spółki możemy oddać mamie, tacie, dziadkowi, babci i jest wszystko G, tak?
Tak, oczywiście. Mhm.
Bo i jest to 100% legalne, więc jak gdyby
Kurwa, co za debil jebany! Messiego chce tu kurwa udawać, się połam, skurwysynie!
przygotowujemy się, doczytujemy, to nie jest po prostu z dnia na dzień założenie, bo ja kurwa muszę już, kurwa, no, bo się uduszę, no.
Mhm.
No to tak czasami jest.
Tak, a później Janusze biznesu.
A później o, no i wiecie, więc jak gdyby tak, dokładnie, pamiętajcie, do założenia firmy przygotowujemy się, pamiętajcie, że jeszcze na początek można odpalić coś jako działalność nierejestrowaną, to też jest w porządku.
<laughs>
Okej.
Tak, i tego nie trzeba nigdzie zgłaszać. Może chciałabym, żeby to wybrzmiało, nie trzeba tego nigdzie zgłaszać.
Prowadzenie firmy na czuja, że o, fajne miejsce, otworzę daną firmę, taką, taką, taką. Znaczy, powiem, jak gdyby ze względu na to, że gastronomia jest strasznie fajnym biznesem pod względem cash flow, czyli płynności finansowej, czyli na przykład mamy biznes transportowy, tam jest często naprawdę te faktury wiszą, nie wiem, 180 dni płatności, tak?
Mhm.
Czyli ty już musisz mieć finansowanie, ty już musisz mieć jak gdyby budżet i zaksięgowane pieniądze u siebie na koncie, które muszą leżeć, bo inaczej po prostu cała firma ci się wysypie.
Mhm.
W gastro tak nie ma.
Ale
W gastro jak gdyby otwierasz na przykład pierwszego dnia miesiąca, masz pieniądze, faktury masz terminowe, płatności za wypłaty masz 10 następnego miesiąca, ZUS płacisz 20 następnego miesiąca. Jeżeli jeszcze masz kwartalny, to płacisz w ogóle za 3,5 miecha. Czyli teoretycznie ty ciągle masz gotówę i to jest tak bardzo atrakcyjne. I wydaje nam się, że mamy te pieniądze, kurwa, a później okazuje się, a później jak podliczymy wszystko, to niestety, ale tego nie ma.
a i później okazuje się, że jak trzeba zapłacić podatki i faktury, to nie ma. Ale wydaje mi się, że też to kierowanie się emocjami, a nie liczbami jest też takie złudne dla osób, które pracują u kogoś i widzą te pieniądze, czy widzą utargi i oni widzą tylko to.
No. A to też, to prawda.
I im się wydaje, że ten pracodawca zarabia takie pieniądze.
A czy dlatego na przykład u nas w firmie staramy się jak najwięcej edukować, tak, tłumaczymy, że jak gdyby podajemy bardzo dużo statystyk, bardzo dużo danych finansowych w firmie, żeby po prostu ekipa znała, żeby sobie zdawała sprawę, bo jeżeli ekipa jest bardziej wyedukowana, to ja totalnie na przykład nie mam tego, że nie wiem, oni...
I dlatego edukować troszeczkę, tak. Ktoś chce przejść na swoje i to okej.
Tak, że ten, kurde, super, co nie, jak gdyby jeżeli ktoś przejdzie, ja będę wspierał naprawdę i wiele osób które z nami współpracują, które pracowały bądź przeszły na swoje, my jak najbardziej te osoby wspieramy i uwielbiam to.
No.
Jak gdyby fajnie, bo jak gdyby ta osoba, wiem, że ona trochę takie mam poczucie, że ona trochę wyszła tak spod skrzydła, że czegoś się nauczyła i to jest takie, dla mnie jest ogromny fan z tego, co nie?
Tak, ja... Mhm.
Więc jestem ogromnym, ogromnym jak gdyby tutaj powiedziałbym takim, nie wiem, fanem tego, żeby ludzie przechodzili jak gdyby na swoje. Księgowa lekiem na całe zło. <laughs> To jest taki temat, jak gdyby, wiecie, to ja tak podchodziłem kiedyś, że to no ZUS, proszę cię, to tam ten, a urząd, dokładnie.
A, tam nie trzeba pilnować. A, zapłaci się księgowa, tam zrobi ten wniosek czy coś.
Znaczy powiem szczerze, dramat. Jeżeli chodzi o mnie, ja byłem naprawdę najgorszym klientem. Znaczy jednym z najgorszych, może są gorsi, ale jak gdyby, bo są tacy, co się jeszcze nie odzywają, nie?
Tak.
Więc jeszcze są gorsi, no to powiedzmy, że byłem taki od 1 do 10, 10 to jest naprawdę kurwa chujowy klient, to ja dziewiątka byłem.
Tak?
Spokojnie dziewiątka, no byłem dramatyczny.
Nie wiem, no bo to nie byłeś moim klientem, więc ciężko mi powiedzieć.
No dobra, no ale jak gdyby, bo ty mnie wychowałaś jako klienta. Chcę powiedzieć, jak gdyby tutaj chciałbym powiedzieć, że
Zdecydowanie, jeżeli chodzi o przedsiębiorczość taką księgową, to ja cię wychowałam.
tak, to dostałem, to był
<laughs> Aż
Dramat, kurwa.
dramat, nie powiem szczerze, naprawdę, no.
cię wyprostuję.
Serio, to dla mnie to było
Tak. Ogólnie ja nie ukrywam, że dalej to nie jest takie idealne, chociaż ja nie dążę do ideałów.
tyle, co ja się nasłuchałem, jak gdyby ej, no wiesz co, jak gdyby jest nieźle.
Jest nieźle, ale dalej się uczymy tej współpracy takiej pod kątem księgowym, żeby wszystko było w terminie, na czas i tak dalej.
No dobra, no.
I tu nie mówię o rozliczeniach podatkowych, tylko na przykład o rozliczeniach jakichś tam...
No ale na przykład my mamy przez to, że dużo jest spółek, dużo jest firm, to mamy non-stop kontrolę i ja naprawdę je lubię. Dlaczego? Ze względu na to, że jak mam często kontrolę, ja mam porządek w dokumentach.
I co ci panie mówią z ZUS-u?
Powiem wam szczerze, ostatnio naprawdę mieliśmy taką jebitną kontrolę, to pani powiedziała, że
Ja ci dam, kurwa, gdzie pieniądze są?
kontroluje 20 lat i w ciągu 20 lat nie miała tak firmy uporządkowanej i to naprawdę jest zasługa PATI, a nie moja, bo ja bym tego w życiu jak gdyby nie uporządkował, co nie? Wiecie?
Dawid by
No jest wszystko w porządku, jest dobrze, dobrze robią. Dobrze, wszystko jest w porządku.
po prostu...
Więc ja bym rozłożył ręce, powiedział na zasadzie nie, gdyby ten, no więc tak.
Ile mam płacić pani? <laughs>
I takim ostatnim tematem, który jest bardzo istotny, to jest właśnie, już troszeczkę o tym powiedzieliśmy, o burdelu w papierach, bo gdyby to jest łączne, jak gdyby chodzi też
Tak, tylko wydaje mi się, że teraz to miało być takie już nie typowo księgowe, bo o księgowych już kilka razy mówiliśmy, tutaj bardziej chodzi o te takie przedsiębiorców papiery, tak?
no łączne, jak gdyby, bo jest ich jak gdyby
Czyli jakieś tam ubezpieczenia, nieubezpieczenia, tak?
to prawda, no na przykład my
Umowy z firmami zewnętrznymi i tak dalej.
no chociażby, dokładnie, przeoczenie, obecnie przeoczenie OC, mając dużo aut, kosztuje prawie 10 tysięcy, my taką karę musieliśmy zapłacić, bo to było przeoczenie, tak, u nas tak samo, więc jak gdyby takich błędów, co my popełniliśmy, to jest masę.
Więc jak macie dużo aut, to załóżcie osobny segregator na to albo plik, nie wiem.
Dokładnie, to jest naprawdę, Teraz obecnie te kary są ogromne. Tak samo kary za podatki, tak? Czy ten, bo
No też pilnowanie ubezpieczeń, żeby były ubezpieczone w terminie na przykład auta czy lokale, tak? No to też jest ważne, trzeba tego pilnować i trzeba na to mieć jakiś plan.
to prawda, no. Ja już doszedłem,
Bądź mieć zewnętrzną firmę, tak jak my mamy na przykład.
tych błędów jest dużo, naprawdę my przez te wszystkie błędy, które tutaj wypisaliśmy, to naprawdę przeszliśmy, przewalone zostało tona, naprawdę masa pieniędzy na brak walidacji, na błędy właśnie jakichś tam ominiętych OC, złych wyborów formy prowadzenia działalności, kierowaniem się emocjami, przeinwestowaniem.
My przez wszystkie przeszliśmy ogólnie.
Naprawdę to jest masa, to się tak tylko wydaje i wierzę w to, że po prostu w miarę upływu czasu, bo ja dalej podchodzę do prowadzenia firmy jak maraton, nie sprint teraz, więc wychodzę z założenia, że ja za 10 lat dopiero będę w formie takiej, którą myślałem, że będę szybciej.
Mhm.
Może tak, o. Dzięki.
Tyle, dzięki, pa.
Hejka.